Hejka, tutaj Black Queen i dzisiaj zapraszam na zestawienie 50 filmów, które chciałabym obejrzeć. Duża ryba, Bodies, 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 Bullet Train, Purpurowe Serca, Koszmar z ulicy Wiązów, Dziewczyna ze zdjęcia, Wszystko wszędzie naraz, Elvis, seria Fantastyczne zwierzęta, W dobrych rękach, Planeta Małp, Batman, Nie patrz w górę, Niewybaczalne, Jeździec bez głowy, Wszystkie jasne miejsca, Platforma, Last Christmas, Midway, Trauma, Anna, Greta, Tolkien, Pakt z diabłem, Richard mówi do widzenia, Green Book, Kształt wody, Morderstwo w Orient Expressie, Najlepszy, Cudowny chłopak, Mother, Contratiempo, Lekarstwo na życie, Twoje imię, La La Land, Miłość pisana Braillem, To tylko koniec świata, Ed Wood, seria Bridget Jones, Love Rosie, Teoria wszystkiego, Miasto kłamstw, Czas na miłość, seria Jak wytresować smoka, 3906 dni, Lśnienie, Strasznie głośno, niesamowicie blisko, Dziewczyna z tatuażem, Nietykalni, Czarny łabędź. I to tyle w tym filmiku, bardzo krótki wiem, ale tak chciałam się podzielić z Wami, jak filmy chciałabym obejrzeć i liczę na to, że też napiszecie w komentarzach swoje ulubione bądź filmy planowane do obejrzenia i widzimy się w następnym filmiku. Cześć!